Któż z nas rolników nie zastanawia się, skąd wziąć pieniądze na nawożenie i ochronę upraw, gdyż koszty ponosimy bardzo długo przed żniwami i bardzo często decydujemy się na opóźnioną sprzedaż płodów rolnych. W takiej sytuacji zachowanie płynności gospodarstwa jest bardzo ważnym elementem w dzisiejszym funkcjonowaniu. Nazywam się Tomasz Brytan, gospodaruję na powierzchni stu hektarów i znalazłem bardzo dobry sposób na regulowanie bieżących płatności za nawozy, środki ochrony roślin czy nasiona. Taka forma finansowania bardzo często pomaga bardzo płynnie przejść przez okres żniw, jednocześnie inwestując w gospodarstwie rolnym.
Pan Tomek Brytan od wielu lat korzysta z doradztwa agronomicznego firmy PROCAM oraz z oferty środków do produkcji rolnej. Po raz pierwszy skorzystał z finansowania Credit Agricole na zakup środków do produkcji rolnej w PROCAM w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Po spłacie zeszłorocznego okresu finansowania, w tym roku po raz kolejny zdecydowałem się na skorzystanie z oferty promocyjnej banku Credit Agricole.
Credit Agricole i PROCAM Polska w ramach umowy partnerskiej proponuje swoim klientom kredyt rewolwingowy na zakup środków do produkcji rolnej. Największymi atutami tego produktu jest możliwość spłaty odsetek miesięcznie i kwartalnie, a kapitał na koniec okresu kredytowania. Po otrzymaniu zgody od klienta umawiamy się na spotkanie. Nie ma konieczności wizyty w placówce banku. Możliwość finansowania do dwustu pięćdziesięciu tysięcy bez zabezpieczeń. Dodatkowym atutem jest możliwość skorzystania z Bankowego Funduszu Gwarancyjnego z dopłatą do odsetek. Kredyt na zakup w firmie PROCAM. Po podpisaniu umowy następuje szybka zapłata faktur.
Serdecznie zachęcam do skorzystania z tej formy finansowania w gospodarstwach, dający sposobność bezpiecznego przejścia przez sezon uprawowy, umożliwiający inwestowanie w przyszły plon, a co za tym idzie dochodowość uprawy. Dzięki doradztwu firmy PROCAM, finansowaniu Credit Agricole jestem w stanie finalnie osiągnąć wyższy i lepszy jakościowy plon przy jednoczesnym, stabilnym funkcjonowaniu gospodarstwa jako całości.
Szczegółowych informacji udzielają agronomowie firmy PROCAM. Serdecznie zapraszamy.